Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na obchodach Święta Wojska Polskiego w 95. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Dzień 15 sierpnia to święto niezwykłe, bo święto upamiętniające jedno z największych zwycięstw oręża polskiego w Bitwie Warszawskiej 1920 roku nad Rosją Sowiecką. Jak mówią niektórzy historycy, była to jedna z 20 najważniejszych bitw świata.
Bitwa Warszawska była to jedna z najważniejszych na kartach polskiej historii wydarzeń. To jedna z 18 najważniejszych bitew w dziejach świata. Naród polski obronił niedawno zdobytą niepodległość, ale również obronił Europę przed zarazą komunizmu. To dzięki narodowi polskiemu udało się, doszło do tego, że nie połączyły się dwie rewolucje, rewolucja rosyjska i rewolucja niemiecka. Na apel naszego premiera w tamtym czasie, Wincentego Witosa, rolnika, wszyscy polscy rolnicy, w tym rolnicy z powiatu sokólskiego, poszli do boju. Również poszedł tutaj z powiatu sokólskiego mój pradziadek. Ojciec szóstki dzieci, najstarszy z nich miał 12 lat, z tych dzieci zmarł, zginął w trakcie wojny. Nigdy nie wrócił. W Rozdrarance Starej jest pusty grób, symbol. W dniu dzisiejszym, kiedy rolnictwo polskie przeżywa tak, szczególnie tutaj u nas na Sokólszczyźnie, tak duże problemy, kiedy jest tyle tych problemów nierozwiązanych, dedykuję te fakty naszemu rządowi. W 1920 roku, Szanowni Państwo, również nasze dowództwo zdało egzamin. Generał Sikorski, Haller, Rydz-Śmigły, Rozwadowski, ale przede wszystkim nasz marszałek Józef Piłsudski. To dzięki nim, dzięki ich kunsztowi dowódczemu udało się odeprzeć napór bolszewicki. Szanowni Państwo, 1920 rok to również szczególna opatrzność Boża nas tutaj na terenach polskich dotknęła. Byliśmy pod osłoną Maryi Panny, Najświętszej Marii Panny w niebo wziętej. To dzięki modlitwom narodu polskiego, polskim księżom doszło do tego, że udało się odeprzeć napór bolszewicki.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym obchodzimy również Święto Wojska Polskiego. Chciałbym z tego miejsca złożyć żołnierzom polskim najserdeczniejsze życzenia. Życzenia tego, żeby nigdy nie doszło do tego, żeby musieli w praktyce, w trakcie wojny sprawdzać swoje umiejętności. Ale gdyby do tego doszło, to proszę, żeby pamiętali, że komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie. Wątpić nie trzeba. Niejednokrotnie, szanowni Państwo, w naszych sondażach, badaniach prowadzonych na naszym społeczeństwie sprawdzają, jak by się zachowało nasze społeczeństwo, nasz naród w przypadku, gdyby wybuchła wojna. Jedni mówią, że jakaś część by wyjechała, część by się poddała, część by oczywiście walczyła. Ja wiem, że w tym momencie próby 99% naszego społeczeństwa by podeszła do obrony naszej ojczyzny. Dlatego, że jesteśmy wspaniałym narodem. Narodem, który z mlekiem matki wypił patriotyzm. Narodem, który odziedziczył po obrońcach z 1920 roku właśnie tą odwagę i umiłowanie naszej ojczyzny. Dlatego tym wszystkim bohaterom składamy teraz hołd. Cześć i chwała bohaterom. Dziękuję za uwagę.
Polska to piękny kraj. Kraj, który niejednokrotnie w historii musiał ponosić brzemię odpowiedzialności niejednokrotnie za swoje państwo, ale też za innych. Kraj, w którym przelewano niejednokrotnie krew, krew, która uratowała wiele narodów. Proszę zauważyć, że w tych takich ciężkich chwilach, kiedy nasi ojcowie odzywali się z prośbą do Boga, zawsze byli wysłuchiwani. W strategicznych dniach, tak jak Bitwa Warszawska, czyli tak zwany cud nad Wisłą, również Bóg, Matka Boża przyszła z pomocą. Nieprzypadkowo więc Dzień Wojska Polskiego, można powiedzieć też wszystkich służb mundurowych, jest obchodzony właśnie dzisiaj. I nieprzypadkowo dzisiaj, w tym dniu, jest również święto maryjne. Drodzy Państwo, drodzy żołnierze, służby mundurowe, również rolnicy, bo dziś jest Matki Boskiej Zielnej, chciałabym życzyć Wam przede wszystkim tego, abyście swoją pracą, swoją służbą służyli przede wszystkim Ojczyźnie, Bogu i ludziom. Wszystkiego dobrego.
W imieniu władz parlamentarnych wieńce składają posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pan Jarosław Zieliński i pan Dariusz Piontkowski. W imieniu władz powiatu sokólskiego wieniec składają starosta sokólski pan Piotr Rećko, wicestarosta pan Jerzy Białomyzy, członek zarządu powiatu sokólskiego pan Krzysztof Szczebiot, sekretarz powiatu pani Katarzyna Nowak oraz pracownicy Starostwa Powiatowego w Sokółce. W imieniu władz wojewódzkich wieniec składa dyrektor generalny Biura Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego pan Bogdan Olszewski. W imieniu władz gminnych wieniec składa burmistrz Sokółki pani Ewa Kulikowska, przewodniczący Rady Miejskiej w Sokółce pan Daniel Supronik oraz zastępca burmistrza pan Adam Kowalczuk wraz z przedstawicielami służby Straży Miejskiej. W imieniu Straży Granicznej wieńce składają komendanci placówek Straży Granicznej w Kuźnicy, Krynkach i Szudziałowie. W imieniu służb celnych wieniec składa delegacja oddziału celnego, drogowego i kolejowego w Kuźnicy.
W imieniu Komendy Powiatowej Policji wieniec składa komendant powiatowy Policji podinspektor Krzysztof Mróz. W imieniu Państwowej Straży Pożarnej wieniec składa komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej pan Wacław Greś wraz z pracownikami. Wieniec składają przedstawiciele partii politycznej Prawo i Sprawiedliwość, koło terenowe w Sokółce. Wieniec składa dyrektor Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Sokółce pan Mirosław Tałałaj wraz z pracownikami. Wieniec składa delegacja uczniów i nauczyciela Zespołu Szkół w Sokółce. Wieniec składają przedstawiciele Nadleśnictwa Krynki z siedzibą w Poczopku. Wieniec składa delegacja Zespołu Szkół Integracyjnych w Sokółce. Wieniec składają przedstawiciele Stowarzyszenia Historycznego imienia Bohaterów Ziemi Sokólskiej.
Wieniec składa przedstawiciel Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego. Wieniec składają kibice klubu sportowego Sokół Sokółka.